Podobnie jak wczoraj, także dzisiaj Słowo nam opisuje nasze pielgrzymowanie, pokazuje jego sens, pokazuje to, co w nim jest najbardziej istotne. Słowo nam mówi dzisiaj, że dzisiejsze pielgrzymowanie będzie dla nas dniem zwiastowania. Nie wiem, czy jesteście gotowi. Dzień dzisiejszy będzie dniem zwiastowania. To znaczy Bóg do każdego z nas ma wielkie pragnienie przyjść ze swoim słowem. Bóg liczy na spotkanie. W tym zwiastowaniu pierwsze, co trzeba odkryć, to objawienie Boga zawarte w imieniu posłańca. Zwiastunem w Piśmie Świętym, zwiastunem Boga najczęściej jest anioł Gabriel. Gabriel znaczy Bóg jest mocny. Bóg jest mocny. Bóg nie jest tylko mądry. Bóg nie jest tylko wszechwiedzący. Bóg nie jest teoretykiem. Bóg jest mocny, to znaczy potrafi działać, jest skuteczny. Bóg chce nas też zaprosić do działania, do przemiany, do nawrócenia. Jest mocny. Na czym polega moc Boga? Gdzie widzimy tę moc Boga? Gdzie najbardziej rozpoznajemy to, że Bóg jest mocny? Jaka moc Boga was najbardziej dotyka? Gdzie objawiona moc Boga was najbardziej dotyka? Myślę, że odpowiedź jest tylko jedna. Bóg objawiony w Jezusie Chrystusie jest mocny na krzyżu.
Bo moc Boga jest mocą miłości. Moc Boga nie jest mocą wsobną. Bóg nie jest mocny dla siebie samego. Bóg nie jest mocny tak, że wszystko może dla siebie. Moc Boga jest mocą miłości, dlatego jest mocą stwórczą, dlatego jest mocą zbawczą. Dlatego objawia się radykalnie na krzyżu. Bóg ma moc, Bóg ma władzę nad nami przez to, że objawia nam na krzyżu radykalizm swojej miłości. Myślę, wszyscy to czujecie. Ktoś może mieć do swojej dyspozycji wszystkie narzędzia tego świata, pieniądze, siłę, prawo. I tak nie uzyska na nas tego, co zrobimy dla kogoś, kto nas kocha. Z miłości jesteśmy w stanie czynić bardzo, bardzo wiele. Na pewno znacznie więcej niż wtedy, gdy jesteśmy siłą, prawem, przepisem, czy nawet pieniądzem przymuszeni, czy przekupieni, żeby coś zrobić. To są dwie zupełnie inne rzeczywistości. Robić coś, bo jestem przymuszony, a robić coś w odpowiedzi na miłość. Moc Boga jest mocą miłości. I dlatego ten Bóg, który objawia siebie jako Boga mocnego, Maryi, mówi zaraz o niej, że a Ty jesteś pełna łaski. A Ty jesteś pełna łaski. To jest tak piękne. Przedstawia siebie, kim jest, ale zaraz potem mówi, kim ona jest. Że ona jest pełna łaski. I Łukasz napisał, że Maryją ta nowina wstrząsnęła. Do samego dna, do samej głębi duszy wstrząsnęła ją ta nowina, że jest pełna łaski, że jest tak ukochana przez Boga, że jest przez Niego wybrana i że ta miłość, którą Bóg ma do niej, ją tak głęboko dotyka, że ją zmienia, że opisuje jakoś jej tożsamość, że ta miłość staje się jej imieniem. Kim ona jest? Ona jest pełna łaski.
To jest wstrząsające. Głęboko. I z tego dopiero objawienia wynika zaproszenie. Do czego Bóg zaprasza Maryję? Też do miłości. To jest, zobaczcie, że w tym zwiastowaniu On w ogóle nie mówi do niej, co będzie z tego mieć. Tylko mówi o jej synu. Poczniesz, porodzisz syna, nadasz mu imię Jezus. On będzie wielki, będzie nazwany Synem Najwyższego. Pan Bóg da mu tron jego praojca Dawida, będzie panował na wieki. Nie mówi, ty będziesz wielka. Nie mówi, ty będziesz panować. Mówi jej o jej synu, któremu będzie mogła oddać swoje życie. To jest zaproszenie do bycia radykalnie dla Boga. Zaproszenie do tego, żeby zapomnieć o sobie, żeby rozpoznać w życiu taką miłość, która cię definiuje do samego końca, która określa wszystko, co robisz. Czytamy tę Ewangelię we wspomnienie liturgiczne Matki Bożej Królowej. Nie? Matki Bożej Królowej. I Kościół na to wspomnienie wybiera fragment Ewangelii, w którym ona mówi o sobie: oto ja, służebnica Pańska. Nawet mocniej, grecki tekst trzeba by przetłumaczyć: oto ja, niewolnica Pańska. Królem jest ten, kto potrafi służyć. Królem jest ten, kto odkryje w sobie taką moc, jaka jest w Bogu. To jest moc miłości. Nie szukajcie innej władzy nad ludźmi, tylko takiej, która bierze się z miłości do nich. Nie szukajcie innej władzy nad ludźmi. Wczoraj wieczór spotkałem się z księdzem kardynałem Krajewskim, który wszystkich pozdrawia. W tym roku nie może pielgrzymować, ale opowiadał mi taką historię o dzieciach, które rano chciały dobudzić mamę. Może właśnie wybierały się na pielgrzymkę o godzinie 4 albo o 3:30, nie? Więc ponieważ mama jeszcze spała, to podchodzili do niej i otwierali jej oko, sprawdzali, czy śpi, nie? Tak, w taki sposób. Tak. I No, osiągnęli swoje, to jest jasne, w końcu się obudziła. I pierwsze, co im powiedziała, to jest: jak ja was kocham. Wyobrażam sobie, że jakby ktoś o 3:30 zapukał do moich drzwi, to mógłby ciekawą rzecz usłyszeć. <laughs> Ale dlatego władza tej matki nad jej dziećmi jest nieskończona. To jest władza miłości. My nieraz pretendujemy do władzy, domagamy się jej, żądamy, nie? Mieć autorytet, mieć wpływ, mieć rząd dusz. Ale wtedy, kiedy człowiek przychodzi nie w porę, kiedy wydaje się nam, że nadużywa praw, jakie ma w stosunku do nas, to najczęściej otrzymuje od nas warknięcie, a nie wyznanie miłości. Bóg nie ma innej władzy, jak moc miłości. Bóg objawiony w Jezusie Chrystusie. Maryja jest królową w absolutnym zapomnieniu o sobie, w absolutnej rezygnacji z egoizmu, skupienia się na sobie. Tylko Maryja jest królową w tym wyznaniu. Oto ja, służebnica, niewolnica. Nie szukajmy innej władzy. Uczmy się tej władzy od Boga, od Matki Bożej. Uczmy się takiej władzy. Amen. Przedstawmy teraz Panu nasze prośby.